To jest filmik, gdzie przechodzę Slap Tower 4. Pierwszy, no Slap Tower 4. Pamiętajcie, żadne inne, tylko Slap Tower 4. Pierwszy idę po tą łapkę oczywiście. Powinien każdy z was wiedzieć. To jest najłatwiejsza rzecz do zrobienia. Najbardziej początkująca oczywiście. Cyk, ca... No może. Teraz idziemy tą drabinką tutaj. Okej, idziemy do góry. Co jest? A ja nic nie chcę kupować. Nie no. Czemu takie lagi? Ważne, ważne, że u mnie wszystko śmiga. Teraz to będzie najgorsze miejsce. Czy właśnie trolują tak? Raz, dwa, trzy. A tutaj taki trik, nie? Wystarczy na tym boku ten przejść. No i jak to będzie pierwsza próba, to każdy sobie suba i lajka, ok? To 180. Czy w ogóle nigdy nie przeszłem. Teraz to będzie odcinek, gdzie przechodzę to. On się nie skończy, dopóki to nie przejdzie. No chyba, że będzie trwał godziny. Albo będę musiał jeść. To się zastopuję. No i może zrobię drugi part. Na razie mi dobrze idzie. Lubię. Dobrze, ty. Oho, okej. Ale jeszcze nie spadłem na sam dół, więc jeszcze to się liczy jako pierwsza próba. Jak zginę lub spadnę na sam dół, to już tracę tą próbę. Ja nie mogę. Szybko tu, tu, cak, cak, trik, trak, bara, bum. Brainroty, kocham je. Idziemy tutaj. Dobrze, 180 znowu, czyli Essa. 80 są łatwe, dawajcie. Bijemy nią, bijemy nią. A, za bardzo się bała. Trik, trak, bara, bum, okej. Jedziemy. O ja... Nie! No co za ham! Teraz tutaj szybko. Tutaj nikogo nie ma na szczęście, więc mi nic z tego mi nie zniknie. Cyk. Idziemy, okej. Okej, jak ktoś mnie na sam dół, to się... O, lagi. Nie! Ach. Ja nie mogę, znowu to samo. Dawajcie, czekam na nich. Jest takie łatwe, nie wiem, co oni sobie tam robią. Bo to jest łatwe ogólnie. No, już pierwsza próba jest chyba stracona.
<laughs>
Głodni jesteście? Chcecie zupkę już?
Nie, nie jestem głodny.
No ty nie jesteś głodny, no już cię widzę.
Babcia. No nie jestem głodny.
No już cię widzę.
Babcia, nagram teraz filmik ogólnie na YouTube'a. Nie wiem, czy wiesz.
Ja ubieram zupkę, przestygnie wam chwilę.
To zaraz będzie cięcie pewnie. No sorry. No babik. No ja nie mogę tam czekać tutaj. Cyk, <laughs> no do góry. Okej. Teraz musimy oczywiście czekać na tych ludzi dziwnych tam. Nienawidzę. No otwórz to, jak cię proszę, dzięki, bro. Spadasz, mamiku. Musieliśmy otwierać, jestem zły. <laughs> Oglądajcie moje shorty z Grow a Garden, bo robię giveawaya na pety. I za niedługo będę też robił giveawaya na fruszty. Tylko na razie żadnych nie ma, muszę pozbierać sobie. Tam miałam dużo kasy, miałam tylko miliard kasy. Więc no na razie robię na pety giveawaya. Chodźcie. <laughs> Ręka bambiczku. Co jest? Laguje mi pewnie. Okej, nieważne. Cyk, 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 cyk. Trochę mi laguje. Jak słyszycie tę muzykę w tle, to jest moja siostra, ona tam sobie gra. Znaczy ogląda, no nie gra, nie. Cyk. Znowu lagi. Cyk. Ja sobie przechodzę na S-sie. Cyk, cyk. Dzięki, gość. <laughs> Przez lagi! To było przez lagi, ludzie! Kocham lagi moje. Ja kocham moje lagi. Kocham lagi na tej grze. To jest najlepsze, co może być, lagi na tej grze. Aha. Wszystko stoi w miejscu, tylko ja nie. Ja sobie przechodzę to na S-sie. To jest ciężkie nawet. Aha. No może, no i jak?
Okej, cyk. Znowu? Znowu? Nie, może nie. Nikt się dalej nie rusza. O nie, to... O nie. Zapomniałem, że tutaj nie trzeba robić 180 takich grubych. To znika po prostu, to jest S. Cyk, cyk, cyk. Tylko tutaj... Nie, nie! Wow! Ha, ha, ha. Co to było? O nie, nie! Ja nie mogę, dwa poziomy niżej. Co to było? Ja. O Boże. Spadłem tam. Boże, czemu ja tak krzyczę? Nie wiem dlaczego. Bo to jest ciężkie, nienawidzę tego Slap Tower. Ja jeszcze nigdy żadnego nie przeszłem, a gram wszystkie. I żadnego jeszcze nie przeszłem. Cyk, cak. Cyk, cak. Cyk, cak. Okej. Ja znowu jestem tu. To jest łatwiutkie. No chyba, że na laga. No. Cyk. Nienawidzę tej gry. No, dobra. No serio. Okej. Jesteśmy. Okej. Teraz to. Cyk, tak. Okej, jeszcze nigdy tak daleko nie byłem na tym Slap Tower. No ja nie mogę. Jak lubicie, że jak robię takie filmiki, to lajkujcie, zasubskrybujcie ten filmik. Oczywiście. No, dalej gramy. Ja! Okej. Okay. Czemu tak reaguje? Co jest? Nie, no! Przez te lagi!
Aha. Oszukałem tą grę, bo jestem Skibidi Sigmą. Jest. Jest! Okej. Tak. No. Cyk, cyk. Tak. Cyk. Cyk. S. Cyk, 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 cyk. Teraz najłatwiejsza rzecz na tym chyba parkurze w ogóle. Czyli to nic nie trzeba robić, tylko iść do przodu. Cyk, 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 cyk. Okej, cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk i cyk. Okej. Nowy rekord. Tak, tak, co? To jest niebezpieczne, ale dlaczego? Jest. Można dwa bloki? Ale to też jest S. Sorry cię, no. Spadłeś tak daleko. To jest łatwe. Pierdziele. Okej, teraz robię to. Cyk, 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 cyk. Na pomarańczowe? No serio? Na pomarańczowe? Ja pierdzielę. Okej. Ale teraz dam radę, teraz to dam radę, nie? Mówię wam, widzowie, teraz dam radę, teraz dam radę. Ja tu w końcu przejdę tą grę, ona nie jest taka ciężka. Nie w ogóle. No, fajnie. Jeszcze trochę jest tego. Ja tu nieźle tutaj taką 180, tak będę szybko. Już się tak. Uuu, jeszcze nie na sam dół, jest dobrze. No ale już byłem tak daleko. Okej, teraz się po prostu trzeba skupić na spokojnie.
Spadamy. Nie chcę już więcej robić. Part 2 będzie za niedługo. Narka.